Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, na początku bardzo serdecznie dziękuję ojcu proboszczowi Błażejowi, współbraciom ze wspólnoty we Wrocławiu za przyjęcie do waszej wspólnoty, przyjęcie prokury misyjnej, która inaczej to jest centrum oblackie w Poznaniu, które zajmuje się wspieraniem i animacją dzieła misyjnego, które prowadzą oblaci, prowincja, polska prowincja misjonarzy oblatów. Jest wśród nas ojciec Alojzy Chruszcz, weteran pracy misyjnej w Kamerunie. Jest z nami też brat Daniel Kloch, ponad trzydzieści lat pracy na Madagaskarze. Ja mam na imię ojciec Dariusz. Jest z nami jeszcze pani Katarzyna, która pracuje w prokurze, przyjmując przyjaciół misji do wielkiego grona poszerzonej rodziny oblackiej. Moi drodzy, na Chrzcie Świętym każdy z nas otrzymał, w zasadzie zostało zasiane w naszym sercu ziarnko wiary, które ma w nas wzrastać. Można to porównać do mamy, która rodzi dziecko, daje na świat nowe stworzenie. I jej miłość jest tak przeogromna, że nie jest w stanie zatrzymać tej miłości w sobie, dla siebie, ale idzie do rodziny, idzie do najbliższych, idzie do sąsiadów i mówi wszystko, co czyni jej dziecko, każdy gest. I moi drodzy, tak jest też i powinno być z naszą wiarą, którą otrzymujemy od Pana Boga, że nie możemy tego zatrzymać dla siebie, ale mamy wszystko czynić, aby w nas wzrastała ta wiara i zarazem, abyśmy budowali Królestwo Boże, do którego nas zobowiązuje Chrystus, który w swoim testamencie powiedział: idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest, moi drodzy, nasze zadanie, które winniśmy podejmować. Ale warto się zastanowić, co Jezus Chrystus dzisiaj przez te przypowieści chce powiedzieć do nas.
Jak mamy się odnaleźć z tą naszą wiarą w tym Kościele powszechnym, Kościele też i misyjnym? I można by powiedzieć, że takie trzy punkty bardzo podstawowe. Przede wszystkim Pan Bóg zobowiązuje nas do ufności Jemu samemu. Bo to wiarę, którą zasiał w naszym sercu, On podtrzymuje i rozwija w nas. Ufać Panu Bogu, nie stawiać się na miejscu Pana Boga, bo dzisiejszy świat właśnie do tego skłania nas, żebyśmy zajęli miejsce Pana Boga i żebyśmy to my ustawiali cały świat. Ale tak naprawdę to Pan Bóg kieruje tym światem przez swoją opatrzność. Drugim takim punktem i warunkiem, jakie stawia przed nami Jezus Chrystus, abyśmy byli cierpliwi. Bo może się zdarzyć tak, że nie widzimy rozwoju naszej wiary w swoim sercu. Możemy się zniechęcić, możemy zwątpić, możemy powiedzieć, nie potrafię odnaleźć siebie w Kościele. Ale ta wiara jest nadal chroniona i prowadzona przez Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. I to jest, moi drodzy, bardzo ważne, ale takim trzecim, bardzo też istotnym warunkiem jest to, abyśmy byli dobrzy, aby nasze serca były dobre, abyśmy właśnie nie zniechęcali się, że skoro świat jest taki czasami brutalny, że ja się wyłączam, ale mam być dobry, bo dobrem mamy zwyciężać zło. I właśnie na tej dobrej glebie, w naszym dobrym człowieczeństwie, to ziarno wiary, ono najpiękniej wydaje owoce. To są takie trzy punkty: zaufać Panu Bogu, być cierpliwym i być dobrym człowiekiem. I właśnie przez te punkty, byśmy powiedzieli, potrafimy i powinniśmy zrozumieć nasze miejsce w Kościele misyjnym, bo nieustannie mamy wspierać misjonarzy, misjonarki, osoby świeckie, wolontariuszy, którzy udają się na krańce świata, aby nieść tą dobrą nowinę. Ale ta dobra nowina znowu ma bardzo różne wymiary. Nie tylko samo głoszenie, ale tak jak Jezus. Jak widział tłumy głodne, to je nakarmił. Jak widział chorych, to ich uzdrawiał. Jak widział zwątpią- wątpiących, dawał nadzieję.
Tak samo misjonarze, moi drodzy, dzięki waszej obecności, waszej wierze, oni idą i to samo czynią. I takie, można by powiedzieć, są trzy filary działalności misyjnej. To jest kaplica, to jest szkoła i to jest przychodnia, punkt medyczny. Takie trzy nogi, na których społeczeństwa misyjne stają twardo i rozwijają się. I w tym wszystkim, moi drodzy, właśnie jest nasza obecność. Przez to, że się modlimy, nie zniechęcamy się, jesteśmy cierpliwi. Wiemy, że to Pan Bóg w Duchu Świętym działa. Mamy też wspierać to dzieło misyjne, czyli nakarmić ludzi, dzieci szczególnie na misjach. Jest wśród nas brat Daniel, który właśnie tam jest, który tam pracuje i właśnie on w kilku słowach powie o swojej działalności.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, bardzo się cieszę z tego, że mogę tutaj być razem z wami, modlić się, dziękować Panu Bogu, wielbić Go, wielbić Go za wszystkie dary, jakie nam udziela, udziela ich i też dzielić się tą naszą pracą ewangeliczną na Madagaskarze, bo od trzydziestu lat tam właśnie posługuję. Praca misyjna jest bardzo piękna, chociaż czasami trudna też. I żeby przekazać Słowo Boże tamtejszym ludziom, najpierw my musimy się nauczyć ich języka. A język malgaski jest taki troszeczkę inny od naszych języków europejskich. Jest bardziej takim językiem obrazowym. Na przykład na określenie słońca mówią masłandżu, to znaczy oko dnia. Do Pana Boga zwracają się Andriamanitra, to znaczy Pan pachnący. A na mleko mówią rununu, to znaczy sok z piersi. I ja tak, tak jak inni misjonarze, też najpierw trzeba było się nauczyć tego języka. Przez rok czasu uczyłem się i potem przełożeni skierowali mnie na wschodnie wybrzeże, aby tam już posługiwać wśród tamtejszej ludności, tam w wioskach. I muszę wam powiedzieć, że Pan Bóg jest zadziwiający. Naprawdę w jaki sposób dokonuje przemiany ludzkich serc, dotyka.
Gdy już nauczyłem się tego języka malgaskiego, uczyłem też katechezy, czytałem Pismo Święte razem z tymi ludźmi. I po pewnym czasie zaczynają przychodzić i mówią: bracie, ja też chcę przyjąć chrzest, chcę być chrześcijaninem. I przygotowujemy do chrztu, chrzcimy. I potem po dziesięciu latach, moi drodzy, przychodzą chłopcy i mówią: bracie, ja czuję też powołanie, chcę być oblatem. Co mam zrobić? I moi drodzy, po czterdziestu latach pracy oblatów, bo już tyle posługujemy, mamy też kapłanów malgaszy. Już około czterdziestu jest malgaszy, kapłanów, z których dwóch pojechało do Kanady Północnej, aby tam głosić Chrystusa. Dwóch jest w Australii, dwóch w Kamerunie, jeden tutaj niedaleko w Czechach posługuje. No i mamy też dwóch młodych chłopaków, seminarzystów, którzy uczą się języka polskiego w Obrze. A więc jest to wielka radość dla nas, że tak się dzieje. Jesteśmy tego świadomi, że to jest łaska Boża, ale też jesteśmy świadomi, że to wszystko dokonuje się dzięki modlitwom wielu, wielu ludzi. Mamy przyjaciół misji. W Polsce jest ich czterdzieści trzy tysiące. Wielu z was też należy do grupy przyjaciół misji i bardzo dziękuję wam właśnie za tą waszą obecność, za to, że jesteście, za to, że ofiarujecie swoje radości i cierpienia w intencji misji. To są właśnie te owoce. Jeśli ktoś by chciał wpisać się do przyjaciół misji, po mszy świętej zapraszam tam do namiotu misyjnego. Można właśnie tam podejść i zapisać się do grupy przyjaciół misji. Moi drodzy, modlitwa jest bardzo ważna, ale też jest ważna ta, to wsparcie materialne, no bo bez tego też wiele byśmy nie zdziałali. To właśnie wy pomagacie nam wybudować szkołę, ośrodek zdrowia. To są wielkie dary.
To właśnie dzięki wam młodzi chłopcy mogą skończyć szkołę stolarską, czy dziewczin, dziewczęta krawiecką. To jest coś pięknego. To dzięki wam też możemy kupić żywności dla dzieci, którzy, które idą do szkoły. I za to wam serdecznie Bóg zapłać. I życzę, aby Pan Bóg wam błogosławił w waszych rodzinach, w szkołach, w pracy, abyśmy się nie wstydzili i nie bali dawać świadectwa o Nim. I niech On żyje w naszych sercach, abyśmy my tam na Madagaskarze mogli nieść Chrystusa i też dać wody, dobrej wody, bo jak sami wiecie, dobra woda zdrowia doda, a do tego trzeba wykopać studnię. I tam też to, to działamy. I to się dokonuje właśnie dzięki wam. I niech Pan Bóg wam błogosławi i posyła właśnie do tych ludzi młodych, aby wzrastał zapał, aby rosła ta nasza wzajemna pomoc. Życzę wam błogosławieństwa Bożego, dużo siły, radości, pogody ducha. Szczęść Boże. Amen.